Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Ten dzisiejszy aceranek dedykuję przede wszystkim, a może tylko ludziom miłującym Boga. To niekoniecznie są wszyscy narodzeni na nowo, ale na pewno są wśród nich ludzie, którzy już uwierzyli, którzy są na najlepszej drodze dzięki pracy Ducha Świętego nad nimi, do tego, aby któregoś dnia na nowo się narodzić. To, o czym będę mówił, na pewno nie zainteresuje ludzi niewierzących, bo po cóż im takie dywagacje. Natomiast dla ludzi wierzących i dodatkowo nowonarodzonych, no to są rzeczy, które powinny być jakąś zachętą, błogosławieństwem, być może wyjaśnieniem trudności, przez które przechodzą w danym momencie swojego życia. O czym chcę powiedzieć? Jest jakaś grupa ludzi, która rzeczywiście miłuje Boga. I chcę jasno powiedzieć, że to są ludzie, którzy są zarówno protestantami, wyznawcami prawosławia i katolikami. Pewnie są wśród nich też ludzie, którzy z żadnym z tych kościołów nie są jakoś bliżej związani, ale mają jakąś przeszłość i widocznie ta przeszłość nie jest zbyt dobra, że znaleźli się poza strukturami jakichkolwiek kościołów. Natomiast wszystkich tych ludzi łączy jedno, prawdziwa miłość do Boga. To jest bardzo ciekawe, że kiedy spotykam katolika przekonanego do tego, aby być członkiem Kościoła rzymskokatolickiego, i to jest człowiek, który jest albo nowonarodzony, albo na najlepszej drodze do Nowego Narodzenia, to no, potrafimy normalnie rozmawiać, potrafimy darzyć siebie wzajemnie szacunkiem, potrafimy doceniać to, co w naszym życiu najważniejsze, czyli społeczność z Bogiem, społeczność z Chrystusem, Słowo Boże, które razem czasami potrafimy również studiować. Nie stanowi to jakiegoś szczególnego problemu, że jesteśmy niejako po dwóch stronach barykady. Zaraz mi tam ktoś napisze, że żaden katolik nie może być nowonarodzony, więc od razu odpowiem, że ja byłem katolikiem, byłem na nowonarodzony i takich ludzi trochę znałem i mam wrażenie, że też trochę znam i dzisiaj. Po co ten aceranek? Po to, żeby przypomnieć pewnej zasadzie, niezwykle ważnej, zasadzie, która całkowicie rozdziela religię od uczniostwa w Jezusie Chrystusie. A mianowicie Chrystus nie przyszedł po to, żeby poprawić nasz los, ale przyszedł, żeby dać nam nowe życie. Zupełnie nowe życie. Swego czasu ktoś mi wysłał kazanie jakiegoś księdza katolickiego. Nie wytrzymałem, przyznaję, zbyt długo Po pierwszych kilku minutach wyłączyłem i tenże ksiądz rozpoczął od tego, że Chrystus przyszedł po to, ażeby poprawić jakość naszego życia. Mogę tylko tyle powiedzieć, że ksiądz nie ma pojęcia, o czym mówi. Zresztą powiem wam szczerze, może to katolików zaboli, ale niestety jest to bolesna prawda. Większość księży w Polsce to są po prostu zwyczajne nieuki. Nie wiem, jak oni skończyli jakiekolwiek studia. Nie wiem, jakim cudem ci ludzie zostali księżmi Kościoła rzymskokatolickiego, ponieważ na temat Biblii nie mają zielonego pojęcia, kompletnie nic nie wiedzą na ten temat. A druga rzecz niezwykle ważna. Sprzedają swoim podopiecznym takie bzdury, że czasami aż przykro słuchać, co, co ci katolicy, ci uczciwi katolicy szukający Boga opowiadają, bez złości, bez nienawiści, po prostu z bólem serca wskazując na to, że nie spotkali księdza, który by im pomógł. Ba, spotkali księży, którym trzeba było pomagać. Notabene ja i tak takich spotkałem i niektórym pomagałem. Nie wiem, co z nimi teraz jest. Raczej nie przypisuję niczego szczególnego sobie, ale mówię o faktach. Wracając do meritum. Pan Jezus przyszedł po to, żeby dać nam nowe życie. Nic z naszego starego życia, życia, kiedy go nie znaliśmy, nie nadaje się do tego, żeby to przenieść do nowego życia. Bo to wszystko było utytłane w błocie, w grzechu, w duchowej niemoralności, fizycznej niemoralności często. Taki człowiek jest głównie zakochany w grzechu, przekonany o tym, że zło jest czymś naturalnym na tym świecie. I co tu poprawiać? Rzeczywiście ludzie pracujący z alkoholikami sprawiają, że niektórzy przestają pić, ale według statystyk, którymi ja dysponuję, to zaledwie kilka procent, i to są optymistyczne statystyki, tych właśnie podopiecznych alkoholików przestaje pić. Reszta wraca do, te, do picia, inni może trochę mniej piją, ale piją. Więc co tu jest do poprawiania? Nic się poprawić nie da. Można ludzkimi sposobami, ludzkimi siłami coś tam zmienić. Jest taki kościół, nie wiem, czy teraz to praktykuje, ale swego czasu szeroko propagował kursy antynikotynowe, czyli mówiąc inaczej, oduczał ludzi palenia. Pytanie po co? W jakim celu? Człowiek, który nie będzie palił, co? Pójdzie do nieba z tego tytułu? Tak samo będzie grzesznikiem i tak samo będzie przeznaczony na wieczne potępienie. Ja nigdy nie paliłem, więc nie mam z tym problemu, ale nie palenie papierosów jest problemem człowieka. Nie picie alkoholu jest problemem człowieka. Nie pornografia jest problemem człowieka. Nie złodziejstwo czy kłamstwo jest problemem człowieka.
Problemem człowieka jest zniszczona natura. Człowiek jest zniszczony od wewnątrz, zdemoralizowany. Architekci wiedzą, że są takie budynki, których się nie da odbudować. Kiedy są zniszczone, zdemolowane, kiedy fundamenty praktycznie nie istnieją, trzeba to zwalić. I trzeba zbudować nową budowlę zupełnie, bo tamta poprawiana i tak za chwilę zwali się, może z jeszcze większym hukiem. Pan Jezus nie przyszedł do człowieka mówiąc mu: ty, ty, więc więcej nie pij, pij trochę mniej. Ty, ty, nie kłamasz tyle, może byś trochę mniej kłamał. Sami chyba słysząc to śmiejecie się. Taka akcja ze strony naszego Zbawiciela byłaby śmieszna. Nikt by go nie potraktował poważnie. I tak naprawdę za co by umarł? Więc jak można twierdzić, że Pan Jezus przyszedł po to, żeby komfort naszego życia w jakiś sposób został poprawiony? To są kłamstwa i bzdury i głupota kompletna. On przyszedł po to, żeby doprowadzić do śmierci tych, którzy na tym świecie żyją. A po co? Ano po to, żeby ich z martwych wzbudzić do nowego życia. Powtórzę raz jeszcze, nie da się niczego w człowieku poprawić. Grzech to jest choroba, śmiertelna choroba, na którą trzeba umrzeć. I ci, którzy powstaną z martwych, powstaną z łaski. Jak tu nie wierzyć, że Biblia mówiąc o wybraniu ma rację? No ma rację. Jak śmiertelnik, człowiek chory, przeżarty złem, jak on może zdecydować o tym, żeby pójść za Bogiem? No ludzie, nie opowiadajcie takich rzeczy, bo one się kupy nie trzymają. To jest taka rozpaczliwa obrona ratowania nie wiadomo czego tak naprawdę. Pewnie, nie wiem, jakieś ostatnie reduty. Ale lepiej, żeby ona padła. Lepiej, żebyś przyznał, że jesteś martwy duchowo i nic nie możesz uczynić. Nic. I tylko Bóg może cię uratować. I tylko Bóg może wyciągnąć rękę i wydobyć cię z grobu. I to wszystko. To jest prawdziwe chrześcijaństwo. Nie jakaś religia, gdzie liturgia zmienia się co jakiś czas, a najlepiej jakby była stała, gdzie człowiek przez pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat chodzi na tak zwane msze i właściwie on już wie, co będzie za moment. Wstań, klęknij, pochyl się, wstań, klęknij. Co to ma być? To bardziej przypomina jakąś gimnastykę, ale nie przypomina to w niczym uczniostwa w Jezusie Chrystusie. Nikogo nie obrażam, bo nie mam zamiaru nikogo obrażać. Jak powiedziałem, to nie jest dla ludzi niewierzących. Niewierzący nie muszą słuchać tego. Nie jest to dla was przeznaczone. Natomiast wierzący mają pewną tęsknotę. Ja to chcę przeczytać. Ta tęsknota niech wybrzmi. I naprawdę ludzie niewierzący nie rozumieją, o czym tu jest napisane. A wierzący, czy to katolicy, czy Protestanci czy prawosławni, oni doskonale wiedzą, co tu jest napisane i tego właśnie pragną. Posłuchajcie. Nadchodzi godzina i teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Ojcu cześć w duchu i w prawdzie. Bo i Ojciec takich szuka, którzy by Mu tak cześć oddawali. Bóg jest duchem, a ci, którzy Mu cześć oddają, winni Mu ją oddawać w duchu i w prawdzie. Właśnie tego pragnie człowiek, który wierzy i który jest narodzony na nowo. Ten, który tylko wierzy, on przeczuwa coś takiego. Ten, który jest narodzony na nowo, on wie, że to jest przed nim i tym bardziej tego pragnie. Mógłbym zadać pytanie, czy przeżywacie coś takiego? Czy doświadczacie czegoś takiego? Ale oczywiście każdy z nas powinien takie pytanie sam sobie zadać. I módlcie się o to, żeby Bóg pozwolił wam to właśnie przeżyć. Właśnie to. Nie, nie jesteśmy ludźmi, którzy po raz pierwszy spotykają się właśnie z taką sytuacją, z takim pragnieniem. Byli ludzie, którzy to pragnienie, tego pragnienia doświadczyli i chcieli, aby to pragnienie też trafiło, jakbyśmy to popularnie powiedzieli, pod strzechy, czyli do wszystkich wierzących. I tak właśnie pisał apostoł Paweł do Efezjan. Dlatego zginam kolana moje przed Ojcem, od którego wszelkie ojcostwo na niebie i na ziemi bierze swoje imię, by sprawił On, On, żeby sprawił, według bogactwa chwały swojej, żebyście byli przez Ducha Jego mocą utwierdzeni we wewnętrznym człowieku, żeby Chrystus przez wiarę zamieszkał w sercach waszych, a wy, wkorzenieni i ugruntowani w miłości, zdołali pojąć ze wszystkimi świętymi, jaka jest szerokość i długość, i wysokość i głębokość, i mogli poznać miłość Chrystusową, która przewyższa wszelkie poznanie, abyście zostali wypełnieni całkowicie pełnią Bożą. Zwróćmy uwagę, że Paweł się o to modli, woła do Boga o to, nie wzywa członków Kościoła w Efezie, zróbcie coś z tym swoim życiem. Mówię o ludziach wierzących. Tak zepnijcie się w sobie, tak postanówcie i idźcie w tym kierunku. Nie. On mówi, modlę się, żeby Bóg w was to sprawił. W was. Bóg. Całkowicie zależymy od Boga. Nic tak naprawdę nie zależy od nas w naszym życiu, jeżeli oczywiście jesteśmy wierzącymi ludźmi. Niewierzący są przekonani, że wszystko od nich zależy. Zostawmy ich tym. Nie przekonujmy ich, że jest inaczej, bo to nic nie da. Ale wierzący rozumie, doskonale rozumie, że całkowicie zależy od Boga. Kończąc ten aceranek, ślę wam takie od serca pozdrowienia, ponieważ jako ludzie wierzący, zbawieni, narodzeni na nowo, jesteśmy wszyscy braćmi i siostrami w Chrystusie. I oby tak w naszych umysłach, w naszych sercach to funkcjonowało. Amen.
Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów. Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.